Iwan, już nie młody mężczyzna siedzący przy stole w niewielkiej kuchni swojego wiejskiego domu, czekał, aż żona przygotuje śniadanie. Za oknem już całkiem rozbłysło, a Iwan z niecierpliwością zerkał na Marię. Już pora, by niósł na kos, a ona wciąż krzątała się przy kuchence. No to kiedy wreszcie? Burknął, czy zamierzasz trzymać mnie tu aż do obiadu? Zapomniałaś, że już nie mam pomocnika. Maria stłumiła tajemne westchnienie, ale mężowi nic nie odpowiedziała. Czyż mógł on zrozumieć, jak bardzo bolało jej serce matki? Wołodia, ich syn z Iwanem, już od pół roku wyjechał zarobić, jak to się mówi, za długi rubel, a swoją młodą żonę Lizę zostawił tu, na wsi. Maria była tym bardzo niezadowolona. Ponadto, jak podejrzewała kobieta, Liza nie zamierzała dochować mężowi wierności. Już nieraz sąsiadki donosiły Marii, że jej synowa kręci się po lasach, skoro ich dom znajduje się na samym skraju ogromnego kompleksu leśnego. A co się tam dzieje pod krzakami, to wie tylko sumienie samej Liski. Maria westchnęła. Swojego jedynego syna kochała i zawsze marzyła, że będzie żył lepiej niż ona i Iwan. Chciała, żeby zdobył godny zawód, mieszkał i pracował w mieście, niczego sobie nie odmawiał, a może nawet jeździł za granicę na wakacje. Wołodia od dzieciństwa był bystry, interesował się wszelkiego rodzaju mechanizmami. Uwielbiał stary samochód ojca, którego naprawa nigdy nie obyła się bez niego. I choć Iwan nie był jakimś wybitnym kierowcą, nigdy nie wyjeżdżał poza obręb swojego powiatowego miasteczka. Wołodia czasem błagał ojca, żeby razem jeździli po okolicy, a potem znowu i znowu naprawiali swoją czterokołową ruinę. Skończywszy szkołę, Wołodia nie chciał iść na studia, tylko złożył podanie do zwykłego technikum. Gdy Maria się o tym dowiedziała, tylko załamała ręce. Także Ilia. W końcu jest komendantem w akademiku. Dla swojego siostrzeńca znajdzie miejsce. Jaki on mi krewny, skoro tobie jest cioteczny, śmiał się Wołodia, patrząc na oburzoną matkę. Poza tym nigdy go nie widziałem. Ani on do nas nie przyjeżdżał, ani my do niego. Czy to rodzina? Ojciec, wykrzyknęła Maria, nie mogąc znaleźć innych przekonujących argumentów. Mów mu, co chcesz. Specjalnie dla jego przeprowadzki sprzedaliśmy dwie krowy. Niech sam wybiera swoje życie. Jeśli chce być mechanikiem, to niech nim będzie. A pieniądze się nie zmarnują. Niech leżą, one o nic nie proszą. No co ty, matko, tak się martwisz? My z tobą syna wychowaliśmy, dobrze mu do głowy przybiliśmy. Niech teraz z niej korzysta, jak chce. Zachwycony słowami ojca, Wołodia podskoczył do niego i mocno go przytulił. Dziękuję, tato. Dobra, biegnę, czekają na mnie.
Pa, mamo, Maria bezwładnie opuściła ręce, ale rozmowa na tym się skończyła. Gdzieś w głębi duszy Maria wciąż miała nadzieję, że syn się opamięta. I gdy zdobędzie swój dyplom mechanika, to jednak wyjedzie do dużego miasta szukać lepszego losu. Ale po skończeniu nauki Wołodia wrócił do wsi. I przyjechał nie sam. Obok niego stała blondwłosa, piękna dziewczyna z głębokimi niebieskimi oczami. Tato, mamo, poznajcie, to moja żona Lajzę. Jak to żona? Zaskoczona zapytała Maria. Jak to już zdążyliście? I nie uprzedziliście nas. A co z weselem? O Boże! Zdezorientowana kobieta bezradnie zwróciła się do męża. A Iwan stał, nie mogąc oderwać wzroku od pięknej dziewczyny. I jakby nie słyszał pytań żony. Mamo, odezwał się znowu Wołodia, wesela teraz nikogo nie dziwią. I my z Lizą postanowiliśmy, że nic takiego urządzać nie będziemy. Lepiej pojedziemy nad morze i odpoczniemy tam przez 2 tygodnie. Taka nasza podróż poślubna. A potem, nie ustawała Maria, zupa z kotem, przerwał jej Iwan. Co ty urządzasz przesłuchanie? I długo zamierzasz trzymać wszystkich na progu? Wołodia, Lajzę, wchodźcie do domu. Rozgoście się. U nas co prawda skromne warunki, ale Wołodia ma swój pokój. Teraz będzie wasz. Stanowcze słowa Iwana zakończyły bezsensowną rozmowę. I dla rodziny zaczęło się nowe życie, w którym teraz pojawiła się Lajzę. Już pierwszego wieczoru dziewczyna krótko opowiedziała o sobie i Maria skrzywiła się niezadowolona, dowiadując się, że Lajzę jest starsza od Wołodii prawie o 3 lata. Nie mam rodziców, spokojnie mówiła dziewczyna. Ojca nigdy nie poznałam, a mama zmarła, gdy miałam 9 lat. Mieszkałam z babcią, mamą mamy. Najpierw ona się mną opiekowała, a potem, gdy dorosłam, ja opiekowałam się nią. Pół roku temu jej już nie ma. Innych krewnych nie mam. A mieszkanie? Zapytała Maria. Nie mieliśmy mieszkania, odpowiedziała Lajzę. Mieszkaliśmy w komunałce, należał nam się tylko jeden pokój. Gdy babcia zachorowała i potrzebowała leczenia, sprzedałam ten pokój. Lekarze powiedzieli, że dzięki tym pieniądzom babcia pożyła o 2 lata dłużej. I niczego nie żałuje. Przed snem, przewracając się w swojej pościeli, Maria mruczała, mając nadzieję wzbudzić współczucie męża. Oczywiście, że niczego nie żałuje. A czego niby nie miałaby żałować? Znalazła sobie naszego naiwnego głupka i się cieszy. Sama Mikołaja nie ma dworu, a teraz trafiła na wszystko gotowe. Dlaczego czepiasz się jej? Machnął ręką Iwan. Ja na przykład rozumiem syna. Lajzę jest ładną dziewczyną, na co popatrzeć. Słysząc jego słowa, Maria nawet się podniosła, by spojrzeć mężowi w oczy. O czym ty mówisz? No dawaj, nie kręć, odpowiadaj.
Daj spokój, głupia babo. Gniewnie powiedział Iwan, wyciągnął rękę i wyłączył lampkę nocną, pogrążając pokój w ciemności. Śpij już. Jutro przed świtem trzeba wstawać, krowy doić. Rzeczywiście szybko zasnął, ale Marii długo jeszcze przewracało się z boku na bok, to myśląc o synu i jego postępku, to przypominając sobie słowa męża. Oj, nie na dobre przywiózł tę Lizę do naszego domu. Oj, nie na dobre. Postanowiła Marii, na krótko zapadając w sen dopiero nad ranem. Jednak w odczuciu zdenerwowanej kobiety okazało się, że została oszukana. Liza okazała się całkiem porządną i dobrą dziewczyną. Nic nie umiała robić w gospodarstwie, ponieważ całe życie spędziła w mieście. Ale chętnie pomagała i starała się nauczyć prostych wiejskich zajęć. Do teściowej i teścia odnosiła się dobrze, nigdy się nie kłóciła i nie odpowiadała Marii na kąśliwe uwagi. A z Iwanem wręcz się zaprzyjaźniła, bo widziała jego życzliwość i wsparcie. Z mężem Lize też żyła w zgodzie. Wołodia zatrudnił się jako mechanizator w brygadzie wiejskiej i często przebywał w polu. Lize, kiedy tylko miała czas, zawsze znajdowała chwilę, by pobiec do niego i za obiad lub kolację. No widzisz, matko, mówił żonie Iwan, mamy dobrą synową, kocha naszego syna. Miło popatrzeć, jak się o niego troszczy, a sama taka cicha i skromna. Oj, poczekaj, machała ręką Maria. Nie na darmo w ludzie mówi się, że w cichy, spokojny wodzie diabły mieszkają. Oswoją się nasza Lajze, jeszcze pokaże siebie. Tylko daj jej czas. Ja, chwała Bogu, już nie pierwszy raz na tym świecie żyję. Znam się na ludziach, tak, a serce matki jest prorocze. No, zaczęła się wykręcać, zdenerwował się Iwan i tym samym przerywał rozmowę. Przez pewien czas młodzi mieszkali razem z rodzicami. A potem Władimir kupił po niskiej cenie własny mały domek na obrzeżach wsi. Iwan zatwierdził jego decyzję, ale matka znowu była tym niezadowolona. Czemu wy nie możecie z nami mieszkać? Miejsca chyba wszystkim wystarcza. Dzieci, o ile rozumiem, jeszcze nie planujecie mieć. Po co wydawać pieniądze? Mieszkajcie i cieszcie się. I jeszcze bez pytania wlazłeś w kredyty. Jak ci nie wstyd? Mamo, przecież rozumiesz, że Lizzie chce być gospodynią we własnym domu, objął żonę Władimir. A pieniędzy na zakup nie mieliśmy. Dlatego też wzięliśmy kredyt. A domek jest bardzo dobry i sprzedają go po przystępnej cenie. Babcia Zina zmarła, a jej spadkobiercom nie jest on potrzebny. Postanowili się go jak najszybciej pozbyć, dlatego też nie zawyżają ceny. Więc wkrótce przeprowadzimy się do naszego mieszkania, a wasz dom zwolnimy. I wszyscy będą zadowoleni. No to się przeprowadzajcie, skoro tak bardzo chcecie, zacisnęła usta Maria.
Wiecznie wam wszystkim przeszkadzam. Pani Mario Fiodorowno, co pani takiego mówi, rozkładała ręce Lajze. Wręcz przeciwnie, to ja nie chciałam obciążać was swoją obecnością. Lajze chciała jeszcze coś powiedzieć, ale Maria spojrzała na nią z pogardą i poszła do swojego pokoju. Nie martw się, lisiczko, czule powiedział Władimir i objął żonę. Mama po prostu ma zły nastrój. Nie zwracaj na to uwagi. Iwan, słysząc słowa syna, uśmiechnął się i pomyślał sobie. Rzeczywiście, lisiczka. No cóż, usłyszałem, jak mąż z żoną nazywają się nawzajem kotkami i króliczkami. No co, maleńki, Maria nie chciała o tym mówić. Wiedział, jak bardzo zazdrości jedynemu synowi synowej. I znowu będzie niezadowolona. Dlatego postanowił nie zaogniać i tak napiętych między nimi relacji. Minęło niewiele czasu i po urządzeniu się w nowym miejscu, Władimir i Lajze zaprosili rodziców na parapetówkę. A tam, podczas biesiady, Władimir oznajmił, że za miesiąc wyjeżdża z wsi. Co to znaczy, zdziwiła się Maria. Dokąd? Do pracy, uśmiechnął się Władimir. Waśka Iliuszyn rekrutuje zespół, on już od kilku lat pracuje na zarobkach. Zaproponował mi, zgodziłem się. Wiesz, jak się ucieszył. Mówi, że nawet nie spodziewał się takiego szczęścia. W każdej technice się znam jak w pięciu palcach. Obiecał mi dobrą pensję, wyższą niż u wielu innych. Coraz gorzej, załamała ręce Maria. Ożeniłeś się, dom kupiłeś, a teraz wszystko rzucasz. Lajze będzie na ciebie czekać. Władimir delikatnie dotknął dłoni żony. Ale spłacać długi za dom trzeba. Dlatego właśnie wyjadę, żeby szybciej zarobić. Wkrótce Władimir wyjechał, a Lajze została sama, często odwiedzała teściów, pomagała im w gospodarstwie, a potem wracała do swojego opustoszałego domu, który utrzymywała w idealnym porządku. Czasami także Maria zaglądała do synowej, zawsze bez uprzedzenia. Koniecznie chciała przyłapać Lizę na jakimś niestosownym zachowaniu i nawet tego nie kryła. Długo nie udawało jej się osiągnąć tego celu, ale pewnego dnia zrozumiała, że jej przeczucia jej nie zawiodły i zaczęła jeszcze uważniej obserwować synową. Teraz, przygotowując śniadanie mężowi, Maria nie wiedziała, od czego zacząć tę niepokojącą rozmowę. Na szczęście on sam zaczął mówić o synowej. Jak tam nasza Lajze? Przestała do nas zaglądać. Może jest chora. Idź sama do niej, sprawdź. Maria postawiła na stole talerz z naleśnikami i śmietanę, a potem nalała mężowi herbaty i usiadła obok. Chcę z tobą porozmawiać, Wania. Słyszałeś, że mamy nowego kowala?
Zamiast wyjeżdżającego Siemionycza przysłali kogoś. Nazywa się Mikołaj. Kobiety opowiadały, że jest przystojny, lepiej się nie znajdzie, a mieszka w starej chacie Siemionycza. Dali mu dobry dom w wiosce, ale on odmówił. Mówi, że młodemu kawalerowi nie potrzeba pałacu. Będę mieszkał w lesie. Bardzo mu się spodobała ta stara chata. Nad rzeką w gęstwinie lasu postanowił odpocząć. Tak czy siak, u nas będzie tylko przez chwilę. Trochę popracuję, dopóki nie przyślą kogoś na stałe. A potem zobaczymy, może sam zostanie. Cóż, kiwnął głową Iwan, widziałem tego Mikołaja. Chłopak rzeczywiście przystojny, taki zdrowy. Tylko coś dziwnego z nim do ciebie. A co takiego? Zawołała Maria. Nasza Lyskę zaczęła się kręcić w lesie. No i co z tego? Nie rozumiał Iwan. Pełno tam grzybów, jagód, więc chodzi. Ja też kiedyś ją widziałem. Wyszła z pełnym koszem grzybów. Wszystkie zresztą wyborne, nawet chwaliłem. Dobrze, mówię, zaopatrz się na zimę. Głupi stary. Jakie nocą grzyby. Nie wytrzymała Maria i nawet machnęła ręką na męża. Zupełnie zwariowałeś. Nie po grzyby ona tam biegała, tylko żeby kręcić się z tym Mikołajem. Z dala od ludzkich oczu. Iwan z rozdrażnieniem odsunął od siebie talerz z niedojedzonym naleśnikami i wstał od stołu. Co ty pleciesz, głupia babo? Skąd ci to przyszło do głowy? Maria nic nie odpowiedziała. Zakryła twarz dłońmi i gorzko zapłakała. Iwan spojrzał na żonę i wyszedł z domu w milczeniu. Przez 2 dni nie dawały Iwanowi spokoju słowa żony, a potem postanowił śledzić synową i upewnić się w słuszności słów Marii. Czy Liza rzeczywiście jest zdolna do takiej podłości? Nie, to niemożliwe. A co jeśli to prawda? W piersi Iwana zaczął się budzić nieprzyjemny chłód. Ach, Włodziu, Włodziu, czyżbyśmy przygarnęli węża na łono? Iwan wybrał dogodne miejsce do obserwacji i zaczął czekać, co będzie dalej. Kilka razy Liza wychodziła z domu, coś robiła na podwórku, a potem znowu wracała do domu. To były zwykłe wiejskie zajęcia i Iwan nie dopatrywał się w jej działaniach niczego podejrzanego. Ale oto Liza znów pojawiła się na podwórku. Wyraźnie szykowała się gdzieś, a serce Iwana znów się ścisnęło. A Liza chwyciła koszyk, włożyła do niego jakąś zwiniętą gazetę i pospiesznie wybiegła za furtkę, kierując się w stronę lasu. Szła szybko, a Iwanowi z trudem udawało się za nią nadążyć. Nagle gdzieś usłyszał tetent kopyt i na ścieżce przed Lizą pojawił się koń z jeźdźcem na grzbiecie. Iwan przykucnął za krzakami, od razu rozpoznając Mikołaja. To już koniec, pomyślał. Ach, Lizo, Lizo, tego się po tobie nie spodziewałem. Iwan chciał wyjść ze swojej kryjówki i wylać gniew na Mikołaja i Lizę, ale nagle otworzył usta ze zdziwienia.
Dotarła do niego ich rozmowa. Ach, Lizo, witaj, powiedział Mikołaj. Śpieszysz na swoje stanowisko? Cześć, Koła. Tak, śpieszę się. Wczoraj nie byłam, teraz się martwię. Włodzio dzwoni. Codziennie, uśmiechnęła się dziewczyna. Czekam niecierpliwie, aż przyjedzie. Będę rad, gdy się poznamy. Jak przyjedzie, koniecznie nas odwiedź, kiwnęła Lajzę. Ach, zapomniałem ci powiedzieć. W zagajniku pełno grzybów. Wracając, zajrzyj tam. Dziękuję, Koła, na pewno. No to do zobaczenia. Do zobaczenia, Lizo. Mikołaj pociągnął za kugl i odsunął się, przepuszczając dziewczynę. Ona przeszła, zdążywszy czule pogłaskać pysk konia, a ten na to głośno prychnął. Lajze zaśmiała się i pospieszyła dalej. A Mikołaj, nie zauważywszy ukrywającego się Iwana, poszedł w swoją stronę. Iwan był tak zaskoczony tym, co się stało, że nawet nie od razu doszedł do siebie. Gdy się ocknął, zorientował się, że Lajze już zniknęła mu z oczu. Znów ruszył za nią, kompletnie już nic nie rozumiejąc. W końcu dostrzegł migający między krzakami i drzewami czerwony sweterek Lizy. I tu jego brwi powędrowały w górę. Zobaczył, jak zanurkowała w starej, opuszczonej ziemiance i zniknęła za rozwaloną, pochyloną drzwiami. Nie namyślając się długo, Iwan też podszedł do drzwi i je otworzył, zatrzymując się na progu ze zdumieniem. Lajze też była zaskoczona jego pojawieniem się. Akurat w tej chwili nachylała się, pomagając podnieść się leżącej na pryczy staruszce. Iwanie Pietrowiczu, co pan tu robi? Zapytała. A ty? Odpowiedział pytaniem na pytanie Iwan, wskazując na starszą kobietę. A to kto? To babcia Katie, Katarzyna Filipowna, powiedziała Lajze i opowiedziała teściowi niezwykłą historię ich znajomości. Kiedy Lajze przyjechała w te strony, najbardziej pokochała wyprawy do lasu z mężem. Włodzio doskonale znał okolice i chętnie pokazywał ją żonie. Bardzo szybko Lajze zorientowała się, że świetnie radzi sobie w lesie. Ale pewnego razu jednak się zgubiła, wpadając wręcz do bagna. Nieszczęsna dziewczyna zaczęła wołać o pomoc i usłyszała ją właśnie ta babcia Katie. To właśnie ona uratowała dziewczynę, a potem opowiedziała, że mieszka w tej ziemiance już nie od dziś. Jak to, sama w lesie? Zdziwiła się Lajze. Gdzie jest pani rodzina, dzieci? Była rodzina i dzieci, odpowiedziała staruszka. Ale wszystko zarosło chwastami. Mąż dawno umarł, a za nim poszła córka i syn. Byli już dorośli, założyli swoje rodziny, ale tak naprawdę nie zdążyli nacieszyć się życiem. Synowa i zięć ciągle mnie dręczyli, a w końcu oddali do domu starców. Było mi tam źle, więc uciekłam i przyjechałam tutaj. Moi rodzice byli stąd, a ojciec był myśliwym i długo przebywał w tej ziemiance.
Dlatego znam ten las, przyszłam tu i tu mieszkam, bo mi już niewiele czasu zostało. Lajze zaczęła namawiać starszą panią, żeby zamieszkała u nich z Włodziem, ale babcia Katie stanowczo odmówiła. Nie chciała przeszkadzać młodej parze, ale zapraszała ich do siebie, a Lajze z Włodziem często ją odwiedzali. Babcia Katie nauczyła Lizę rozpoznawać zioła i przekazała jej wszystkie tajemnice ludowej medycyny, które sama znała, a dziewczyna chętnie się tego uczyła. Potem Włodzio wyjechał zarobkowo, a Lajze nadal czasem odwiedzała starszą panią, przynosząc jej poczęstunek i lekarstwa. Kiedy babcia Katie zachorowała, Lajze zaczęła odwiedzać ją częściej. Kiedyś niedaleko ziemianki Lajze spotkała Mikołaja i, poznawszy go, opowiedziała mu o swojej podopiecznej, prosząc, by też miał na nią oko. To wszystko. Lajze zakończyła swoją opowieść i uśmiechnęła się do teścia. A teraz ty opowiedz, co tu robisz. Przepraszam, Lizo, zaczerwienił się Iwan. Nie wiem, co mi przyszło do głowy. Pomyślałem, że chodzisz za Włodziem, więc postanowiłem cię śledzić. Lajze załamała ręce i roześmiała się. Co pan, Iwanie Pietrowiczu, kocham swojego męża i nikt inny mi nie jest potrzebny. Ale żebyś już tu więcej nie przychodził, pomóż mnie przekonać babcię Katię, żeby poszła do szpitala. Przecież ona uratowała mi życie i nie mogę jej zostawić w potrzebie. Niech się trochę wyleczy, a potem zabiorę ją do siebie. W domu będę się nią opiekować. Przyzwyczaiłam się przecież do opieki nad starszymi ludźmi. Pamiętasz, opowiadałam ci o mojej babci? Iwan skinął głową. Razem w końcu przekonali babcię Katię, by zgodziła się na propozycję Lizy, a dziewczyna była z tego bardzo zadowolona. A starsza pani płakała ze szczęścia i bez końca dziękował swojej troskliwej wybawicielce. Dowiedziawszy się, co się wydarzyło, Maria spojrzała na swoją synową innymi oczami. Wybacz mi, Lizo, tyle głupstw o tobie myślałam, tyle razy bezpodstawnie cię oskarżałam, a ty okazałaś się taka wspaniała. Wybacz mi, jeśli potrafisz. A ja wcale na was nie jestem zła, uśmiechnęła się Lajze. Chcecie, pójdziemy razem odwiedzić babcię Katię? Wkrótce wrócił do domu także Włodzio. Zatwierdził decyzję żony i cieszył się, że babcia Katie zgodziła się przyjąć opiekę Lizy. Minęło pół roku. Przez cały ten czas Katarzyna Filipowna żyła tak, jak nawet nie śmiała marzyć. Dobroć Lizy przedłużyła jej dni i starsza pani była jej za to bardzo wdzięczna. Włodzio, wracając do domu, również opiekował się babcią Katią i nie mogła się nachwalić swoich wnuczków, jak przywykła ich nazywać. Pewnego wieczoru do Lizy i babci Kati zajrzały Maria i Iwan. Maria przyniosła ciasto, które upiekła specjalnie dla synowej.
Liza postawiła czajnik na kuchence i rodzina zebrała się na kolacji. Lizuniu, przynieś moją starą szkatułkę, powiedziała babcia Katie. Chcę ci zrobić prezent. Patrz, dodała, wyciągając jakiś dziwny woreczek. To dla was z Włodziem za twoją dobroć. Rozwiązała woreczek i wysypała na stół złote samorodki. Skąd? Zdumiał się Iwan. Mój ojciec był nie tylko myśliwym, ale i poszukiwaczem złota. Pracował na złotych polach. I nagromadził trochę. A co z tym zrobić, nie wiedział. Tak to leżało w skrytce. Tylko ja wiedziałam o tej ziemiance. Zabraliście mnie stamtąd, więc je wydobyłam. Teraz to wasze. Minęły jeszcze 3 lata. W miejscu niewielkiego domku Lizy i Włodzimierza wyrósł piękny, przestronny dom, na którego podwórku rozbrzmiewał śmiech małego Waniuszki. Babcia i dziadek kochali wnuka bez granic, a Liza i Włodzimierz nie mogli się nachwalić swojej wielkiej i zgodnej rodziny.